Rocío, Rocío.
¿Qué pasa, Daniel?
I co?
Ay, por favor, ya dime, no puedo estar así.
Mów, bo dłużej nie wytrzymam.
Princesa, tenemos que ser fuertes.
Musimy być silni, księżniczko.
No nos podemos dejar vencer.
Nie możemy się poddać.
¿Qué pasa?
O co chodzi?
El documento es falso.
Dokument sfałszowano.
Las firmas no corresponden, los sellos no son originales.
Podpisy się nie zgadzają, a pieczątki nie są oryginalne.
No puede ser.
Niemożliwe.
No puede ser.
La verdad es que sigues casada con Vicente.
Nadal jesteś żoną Vicenta.
Diosito,
Ufam ci, Boże.
me pongo en tus manos. Espero poder vivir.
Mam nadzieję, że będę żyła.
Pero si decides que no, pues entonces llévame a tu lado.
A jeśli zdecydujesz inaczej i zabierzesz mnie do siebie, też będę szczęśliwa.
También seré feliz. ¿Quién es?
Kto to?
Soy yo, Marichuy Israel.
Israel.
Ya te venimos a buscar para llevarte a la sala de operación.
Zabiorę cię na salę operacyjną.
Gracias. Gracias, Israel.
Dziękuję.
No te preocupes por nada, Marichuy.
O nic się nie martw.
Yo voy a estar ahí todo el tiempo con el doctor Cisneros.
Będę z doktorem Cisnerosem.
Y verás que todo sale bien.
Wszystko skończy się dobrze.
Rafael, dentro de unos minutos comenzaremos la operación.
Zaczniemy za kilka minut.
Sí, lo sé.
Wiem.
Por eso lo estaba esperando, doctor, para pedirle que la cuide mucho mientras esté sin sentido.
Dlatego na pana czekam. Chcę prosić, żeby pan na nią uważał. Teraz wszystko zależy od pana.
Ella no sabrá qué está pasando porque va a estar dormida. Ella solo estará en sus manos, doctor San Román.
No te preocupes, que no la voy a defraudar ni a ella.
Nie martw się. Nie zawiodę ani ciebie, ani jej.
Me conformo con que ella vuelva a ver,
Pogodziłem się z tym, że będzie widziała i że nigdy nie będzie moja.
aunque nunca pueda tener a mi lado, porque esta dicha le pertenece a usted.
Należy do pana.
Solo a usted.
Tylko do pana.
Te prometo que haré todo lo que pueda, Rafael.
Obiecuję ci, że zrobię wszystko, co możliwe.
Porque en ello también está mi vida.
Tu chodzi też o moje życie.
Ay, Dios mío.
Boże, dopomóż mi.
Dios mío, mi señor, ayúdame. Ayúdame. ¿Qué pasó, mi vida?
Są wyniki?
¿Ya salen los resultados?
Sí, Beatriz, ya se sabe.
Tak. Wszystko już wiadomo.
¿Puedo donarle médula a mi hijo?
Mogę być dawcą szpiku?
No, no eres compatible.
Nie. Nic z tego.
No puedes darle la vida a Eduardito.
Nie możesz uratować Eduarditowi życia.
No puedes.
Nie możesz.
No puedes. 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 ¡No puedes!
Rozumiesz?
¿Te das cuenta?
Nie możesz ocalić mojego syna.
Puedes darle la vida a mi hijo.
¿Y entonces?
Co teraz?
Hemos perdido.
Wszystko na nic.
El que puede ser compatible es el padre biológico.
Może mu pomóc tylko biologiczny ojciec. Ale to nie ja nim jestem.
Desgraciadamente. Sí, yo no soy yo, Beatriz.
Nie ja.
No soy yo.
¿Y el doctor Ballesteros?
Gdzie doktor Ballesteros?
Me temo que él no pudo acompañarnos hoy, Marichuy.
Nie może dziś tu być. Towarzyszy mi tylko Israel.
Solo vamos a ser Israel y yo.
No, pues así como.
Jak to?
Me van dejando solita los doctores.
Nie ma ani doktora Ballesterosa, ani Durana?
Ni Ballesteros, ni Durán. Ya luego ya tampoco Israel va a querer estar.
Niedługo Israel też sobie pójdzie.
Esperemos que no haya luego, Marichuy.
Ani mi się śni.
Doctor, cuando quiera.
Jesteśmy gotowi.
Pablo, quiero decirte
Chcę ci powiedzieć, Pablo, że powierzam ci moje oczy.
que pongo mis ojos en los tuyos, mi cordura en tu locura y mi vida en tus manos.
Wspieram twoje szaleństwo moim rozsądkiem i oddaję swoje życie w twoje ręce.
Pero sobre todo, pongo mi corazón en tu vida.
Wiedz, że moje serce bije dla ciebie.
Y no te preocupes, no te preocupes por nada.
I nie martw się, bo już niedługo znów się zobaczymy.
Yo sé que nos vamos a ver al rato. ¿Mm?
Ahora cuenta del 10 al 1.
Teraz licz od 10 w dół.
10,
10, 9,
8.
8.
Pase, por favor.
Proszę wejść.
Aquí estamos, doctor, atendiendo su llamado.
Przyszliśmy zaraz po pana telefonie.
Oh, siéntense, por favor, siéntense.
Proszę siadać.
Les agradezco a usted y a su esposa que hayan venido.
Dziękuję państwu za przybycie.
Ay, perdone, doctor, pero estamos tan nerviosos que si nos llaman los médicos nos angustia y si no nos llaman también.
Denerwujemy się zarówno wtedy, gdy lekarz dzwoni, jak i wtedy, kiedy się nie odzywa.
Yo le digo que no debemos pensar siempre en lo malo, sino en que todo va a estar bien.
Tłumaczę jej, że musimy być dobrej myśli.
Bien, mi llamado se debe a que yo me opuse a esta operación de Marichuy.
Zadzwoniłem do państwa, bo byłem przeciwny operacji Marichuy.
Sí, sabemos que usted no estuvo de acuerdo.
Wiemy o tym.
Por eso mismo informé por escrito mi negativa a la Junta Nacional de Médicos.
Napisałem raport w tej sprawie do Izby Lekarskiej.
Así es que si la operación fracasa, como creo que va a ser,
Jeśli operacja się nie powiedzie, Juan Miguel straci prawo wykonywania zawodu.
Juan Miguel San Román será suspendido indefinidamente. Perderá su licencia por haber cometido fraude al haber operado con otro nombre.
A za operowanie pod innym nazwiskiem trafi do więzienia.
Me encargaré de que vaya a parar a la cárcel.
¿Qué pasa?
Co się dzieje? Drżą ci ręce, choć teraz nie powinny.
Estás nervioso, te tiemblan las manos. Y ahora no es un buen momento para eso. Lo sé, pero es demasiada presión la que tengo en mi cabeza.
Wiem, ale jestem pod zbyt dużą presją.
Lo único que tienes que saber es que la mujer que amas está tendida en esta camilla, esperando a que tú le regreses la vista.
Myśl tylko o tym, że leży tu kobieta, którą kochasz. Musisz przywrócić jej wzrok.
Lo voy a hacer, lo voy a hacer, pero me da miedo.
Zrobię to, ale się boję.
Y precisamente porque la amo, porque no quiero que se muera.
Kocham ją i nie chcę, by umarła, ani by straciła rozum.
Y mucho menos que no podría vivir sin ella.
Nie mógłbym bez niej żyć.
Si realmente prefiero morirme yo.
Jeśli oszaleję, wolę umrzeć, bo moje sumienie nie udźwignie ciężaru winy.
Porque no podría llevar el peso de esa culpa en mi conciencia. No podría.
El doctor San Román operó a Marichuy porque nosotros lo autorizamos.
To my wyraziliśmy zgodę na operację Marichuy.
Lo que considero una gran irresponsabilidad de su parte, conociendo los riesgos de esa cirugía.
Postąpiliście państwo nierozsądnie, znając ryzyko. Mieliśmy nadzieję, że Maria de Jesus odzyska wzrok.
¿Y no pensaron que también puede quedar loca?
Nie pomyśleliście, że może stracić rozum?
O lo que sería peor, perder la vida.
Albo umrzeć? Proszę tak nie mówić, doktorze.
¿Por qué no?
Dlaczego?
Puede suceder.
Przecież może do tego dojść.
Ignorarlo es como querer tapar el sol con un dedo.
Doctor, nosotros...
My...
No sé ni qué decir.
Sam nie wiem, co powiedzieć.
Hasta ahora tienen una hija ciega, pero la tiene.
Wasza córka nie widzi, ale jest z wami.
En cambio, si todo sale mal, van a tener una hija muerta o loca, en el mejor de los casos.
Jeśli operacja się nie powiedzie, umrze albo straci rozum.
Bien. No tengo nada más que decirles.
To wszystko, co chciałem państwu powiedzieć.
Con permiso.
A jeśli doktor Ballesteros ma rację? Nie powinniśmy byli ulec Juanowi Miguelowi.
Tenemos que suspender la operación, Cecilia.
Musimy odwołać operację.
Tenemos que hacerlo.
Koniecznie.
Sí.
Eres el mejor doctor, Juan Miguel.
Jesteś świetnym lekarzem.
Así es que hazlo bien.
Zrób to.
Mejor que nadie, así como tú sabes hacerlo.
Tylko ty to potrafisz.
Tienes razón.
Masz rację.
Eso es lo que haré. Pinzas.
Kleszcze.
Vamos a salvar una vida.
Uratujemy jej życie.
Vamos.
Co się stało? Trzeba odwołać operację. To konieczne. Państwo dokąd?
Hay que suspender la operación de mi hija.
Chcemy odwołać operację naszej córki.
Tenemos que pasar.
Musimy tam wejść. Nie wolno państwu.
Usted no entiende, enfermera.
Pani nie rozumie.
Tenemos que pasar.
My nie chcemy, żeby doktor San Roman ją operował.
Es urgente. No queremos que el doctor San Román opere a nuestra hija.
Israel, prepara las retinas artificiales, por favor.
Przygotuj sztuczne siatkówki.
Enseguida. Ya terminé de limpiar todo el tejido dañado y retiré las retinas que no sirven.
Usunąłem uszkodzone siatkówki. Przed nami najważniejszy etap operacji.
Ahora nos enfrentamos a la parte más delicada de la operación.
Teraz nic nie może nam przeszkodzić.
A partir de este momento no podemos tener ni una otra distracción, por favor.
Nic.
Ninguna.
To zbyt niebezpieczne. Skąd ta zmiana? Popełniliśmy błąd, godząc się na operację. Doktor Ballesteros otworzył nam oczy. Raczej was przestraszył. Zrobił to, bo nie dowierza Juanowi Miguelowi.
Estamos perdiendo tiempo.
Tracimy czas.
Hay que suspender la operación.
Należy wstrzymać operację.
Perdón, señor Patricio, ¿qué es lo que sucede?
Coś się stało?
Algo grave, Rafael.
Coś bardzo poważnego.
Muy grave.
Wybaczcie, ale powinniście się zastanowić. Co się stało?
¿De qué decisión están hablando? Por favor, díganme qué pasa.
Marichuy jest w niebezpieczeństwie?
¿Está en peligro Marichuy?
Może być, jeśli nie odwołamy tej operacji.
Se corre un riesgo muy grande.
Jest nadzwyczaj ryzykowna.
Si algo le pasa a mi hija, no me lo perdonaré nunca.
Jeśli coś się stanie mojej córce, nigdy sobie tego nie wybaczę.
Enfermera, entienda. Tengo que hablar con el doctor San Román.
Muszę porozmawiać z doktorem.
Lo siento, señor Velarde.
Przykro mi, na salę operacyjną nie ma wstępu.
No pueden pasar al quirófano. Ustedes lo saben.
Entonces avísele al doctor San Román que mi esposa y yo hemos decidido que se suspenda la operación de Marichuy.
Zatem proszę przekazać doktorowi, że chcemy, by przerwał operację.